Witajcie, moi mili.
Skręć w prawo, następnie miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Tak. Jak sobie cofniesz, to będziesz miał po lewej stronie. A jak nie cofniesz, to nie będziesz miał w ogóle. Syneczku, powiedziała Kaśka do Adaśka.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
I muszę tutaj na tym rondzie robić piruetka. No niestety, niestety. Lub też mogę zrobić tutaj pirueta, ale nie, tutaj się wyciągnę spoko loko. Oczywiście jakiś Helmut musi mnie szpiegować. I tutaj sobie zaraz cofniemy ładnie. O, uwaga, Adam się tak naddał, że prawie tutaj po chodnikach jeździ. Ale jakby to powiedział starszy człowiek, jak trzeba to trzeba. O, jak ta skrętna ośka daje czadu. Się kręci. Normalnie. I teraz, panie Adamie, wiem, że nie widzisz, jak tam cofnąć. Ja sam nie widzę. No to co teraz zrobisz? A skąd mi to wiedzieć? Będę próbował cofnąć. Po jakimś tam łuku. Co by nie było ofiar. <clears throat> Ta chrypa. Ta chrypa. Cofamy, cofamy, cofamy. Cofamy, cofamy, cofamy. Cofamy, cofamy, cofamy. I patrzymy, co rozrabiamy. Cyk, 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 cyk. Tutaj jakieś drzewo jest. Nie wiem, czy ono przetrwa. Ten wjazd Adama. A pan co tutaj się patrzy na mnie, proszę pana?
Pan tutaj się podziwia, jak ja cofam po łuku, czy jak? Czy jakiś homo nie wiadomo co? Pan sobie tutaj patrzy, ja też sobie patrzę. Wiedziałem, że są gałązki, które będą mi pukały po moim spoilerze. Odbij jeszcze trochę, frajerze. To on czekał na mnie, jak ja się schowam, czy jak, bo on chciał co zrobić? On chciał zrobić kółeczko, listeczko. <clears throat> Ojoj. No, chłopcze. Tam 6 rzucone, 27 palet, rampa lergutami zostawiona,
Baustelle 4 Kilometer Stau, A1
czyli mam nadzieję, że
Richtung Köln 3 Kilometer stockend, auf der A2 und
się sprężysz, bo zależy tobie na czasie
4 Kilometer Stau, Echtzeit-Messung kostet 15, A4 Richtung Dortmund,
i będzie to tobie zależało na szybkim rozładunku, chłopcze.
Baustelle 5 Kilometer Stau,
I poszli do dzieła. Zaraz wracam, godzina 13:07. No, zobaczymy, jaki czas operacyjny Adam osiągnie. Uwaga, jeszcze nie liczymy, nie odliczamy. Nakładamy coś na szyjkę, żeby się nie przeziębić za chwilkę. Lżej się troszkę ubiorę, bo aż tego tempa się boję. A że dzisiaj już dwie koszulki przepociłem, to wiadomo, co będzie za chwilę. Trzeciej już nie mam, czyli zostanie ta druga, wilgotna. Czas operacyjny, dokumenty w dłoń. 13:08. Poszli. Jest godzina 14:00. I czekam, jak wielmożny pan sprawdzi tylko cygaretki. Przyszedłem napompować powietrze. Jak mówiłem, żeby sprawdzał prędzej, to On ma czas. Jak wszystko rozładowałem, załadowałem, no to on teraz sprawdza. No to przyszedłem sobie powietrza dmuchnąć. Idę zobaczyć, czy on się tam wściekł, czy co, bo czas operacyjny bardzo dobry. A gościu dostał zatwardzenia czy zaparcia? Tego i tego po troszku. To co, uciekamy?
Skręć w prawo, następnie skręć w lewo.
14:13. Muszę sobie kontrolę zrobić. A wcześniej to się stał i oglądał. Mnie oglądał. No. Ale dobrze poszło. Jest ok. Jedziemy, pedałujemy. 53 km. Ja tu chyba przyjadę z sekatorem, powycinam mi tutaj te krzaczki delikatnie. A później będę nagrywał materiały z Alcatraz. <laughs> A jak? Tutaj trzeba uważać, co się robi.
Na końcu drogi skręć w lewo.
Pomylisz się, walniesz klapką motyla zamiast w muchę i masz problem, chłopie. Zostaniesz obuchem. Będzie bardziej bolało.
Skręć w lewo.
Skręcam w lewo. O, szybko skręcam w lewo. Szybko, szybko. Nie puszczę cię, nie puszczę. Helmucie. I pedałujemy. O, gdzieś się popsuło maszyńsko. A osobówkę zablokujemy, jak nie pomyśli, to nie puścimy. Albo nie. <clears throat> Chcę gdzieś dojechać, kolega. Na gorzowskich numerach. Aj, aj, aj! Aj! No jak ty bez radia, człowieku? Ale on teraz rozmawiał. Oj, Adam. Ale co byś mu tu pomógł, jak sam nic nie wiesz? A może na duchu bym trochę podtrzymał chłopa? Chociaż usłyszał, że ktoś tutaj po polsku rechota. Ajajajajajajaj.
A dlaczego ja sobie tutaj nie montuję CB radia? W osobówce mam. No, miałem je zabrać, zamontować tutaj i co? I dlaczego tego nie robię? No bo dzisiaj jeżdżę tym autem, a jutro mogę jeździć innym. A tutaj to, przepraszam, już ształ. A jak długi? Że się zapytam. Jak to kiedyś powiedziałem, szło, szło i zdechło. Tutaj jest taka z prawej strony dróżka i ci miejscowi, którzy to znają, patrzcie, co robią. O, pyk, pyk i z prawej strony i następni. Szkoda, że ja tam nie mam miejsca, żeby wjechać. A to schodzi wszystko do jednego pasa, bo tam jest koparka. Oni są chyba niepoważni i teraz przed chwilą taki rząd samochodów puścili, sobie jaja robią z poważnych ludzi, obywateli Rzeczpospolitej Polskiej. Ale przeładowany, proszę pana. Jakby to trafiło na Polaka w tym busiku, to by już go tutaj nokautowali, bo przeładowane. A ty koleś żeś naładował, że hej. No i wszystko ok? A upublicznię ciebie zaraz, bo wjadę za ciebie, włączę kierunkowskaz. Jedź, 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 jedź. O ty, ja tu cię chciałem nafilmować, a ty mnie puszczasz. Ale bestia. No dobra, nie będę upubliczniał, dobra. Chciałeś, załadowałeś, twoja sprawa, ale wyglądało to głupio. I tak cię do prokuratury podam, odwrócę zaraz tu monitoring, będę do tyłu w lustereczku nagrywał. Ale ciebie właśnie nie widać. <laughs> Oj, chłopie! Jedź no szybko do tego swojego centralnego lagra, wyrzucaj tego lerguta i buta do domu. No a z prawej cwane bestie, proszę bardzo, dojeżdżają i oczywiście gestykulują tam ładnie, pokazując właśnie do któregoś tam z osobówki. Hello, jestem stąd, czy mnie wpuścisz?
I co z tego, że robota zrobiona, jak trzeba jeszcze dojechać. Ja na samą myśl to już siwieję. I teraz zobaczycie Helmuta Adama. Ty już nie dziękuj, nie dziękuj, bo byłeś za mną, Helmucie. I będziesz nadal za mną. Poszedł tym garbusem tu przede mną. No rura mówiłem, nie? No następna kulturalna się znalazła Helmutka. Przepraszam, bo dzwonią do mnie z ambasady. Już nie dzwonią? Halo? Kuźwa, wizę odwołali. A, szajse! A chciałem do Marcina tam skoczyć. <laughs> A, nie będzie wizy, bo nakrzyczałem na Niemkę. Ale tak patrzę, tutaj przede mną taki busik jechał i jedzie. I jakby to Polaka trafiło, to by go zaraz ściągnęli, skatowali, obciążyli kosztami. A on tu prawie z zderzakiem, że po ziemi się ciągnie i jedzie. <laughs> No, jakimiś gruchotami. A nie wiem, a to za chwilkę ci powiem. Tylko teraz właśnie patrzę, Sławku, na tego. Właśnie na tego busika. O. Widać, że normalnie aż mulaczki siedzą. O, zaraz. Koledze opowiadałem o tym busie. On tak mówi, że tak, mówi, kurde. Przecież wiem, jak to jest. No, mam osobówkę na polskich numerach, to gdzie nie stanę, no to wszędzie jakoś dziwnie spoglądają. A ten co na zielonym nie potrafi ruszyć? No, bo się normalnie chciałem na lewy pas przerzucić. No i tak koledze właśnie opowiadałem, jak to sprawa wygląda. Mówię, no tak, tak jak mówisz. Polaka to by skalkowali, zaraz by go przeważyli, obciążyli i sukces! Sukces! Dla kontrolujących. O, jak pięknie, ładne widoki. Oj, oj, oj. Helmut to chyba tu niedźwiedzia ma w domu, bo taką łapę mu tutaj na klapie machnął, że o.
Chyba że jego żona ma taką dużą dłoń, no to życzę mu powodzenia. Nie ma chłop w domu nic do powiedzenia. <laughs> Oj, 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 jak się boi. Grzecznie prowadzi się po drodze. Hamujemy, hamujemy. Hamujemy.
Po 400 metrach skręć w prawo A61, E31, kierunek Następnie pojedź autostradą.
No i tak to wygląda mój dzionek. 30 km jeszcze zostało.
Skręć w prawo, następnie pojedź autostradą.
30 km. Rozładuję. On dzisiaj będę miał czas operacyjny lepszy niż wczoraj. Na ulicy Sezamkowej nie było tak źle, bo tych 6 palet tylko rzuciłem. Tutaj na magazynie ład i porządek, bo było miejsce i dlatego tak fajnie poszło.
Jedź A61, E31, kierunek Weilerswist, przez 18 km.
Tutaj uciekłem od pont teraz lantówką do autostrady A61, <clears throat> żeby się nie kierować na ring Kolonii, do czwórki, żeby tam się nie pakować w korki. Mam nadzieję, że tutaj jakoś to przeskoczę i będzie ok. I do domciu coś sobie tam upichcić. Wczoraj zrobiłem normalnie takiego portreta z jedzenia. Mówiłem, że nie będę go jadł, ale zjadłem. Śnił mi się całą noc. No całą noc mi się śnił normalnie ten posiłek. On się śmiał, a ja żem go jadł. No. Ludożerca normalnie. Nie będę już robił takich rzeczy. Ale było bardzo pyszne. Ciężko strawne, w nocy się budziłem kilka razy, ale dało radę. A dzisiaj sobie znowu coś wymyślę i upichcę, bo będę miał troszkę więcej czasu. A jak? Jak trzeba, to trzeba. To na chwilę obecną chciałbym podziękować i przeprosić za zanudzanie w tak długim czasie antenowym. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
Witajcie moi mili. 12 grudnia 2014 rok. Czuję się teraz jak na dorszach. Dmucha, chucha, buja i nic nie bierze. <laughs> Ale się rozdmuchało. Tutaj taką krytę mam. Tutaj po lewej stronie widać takie kopce chyba kopalniane. Ale tutaj mną pomiata niesamowicie. Może to widzicie, jak auto chodzi, bo aparat na pewno to pokaże. Pierwsza tura dzisiaj o godzinie 7:00. I się cieszyłem i cieszę z tego powodu, bo sobie spokojnie, o właśnie, tak jak słyszycie, spokojnie sobie się wyspałem i nic mnie teraz spanie nie bierze. Akcja burak w trakcie. No, jedziemy. O tamto czy tamto. Nie chowaj się, Adam obliczył. Co mnie pociesza, to fakt taki, że mamy dzisiaj piąteczek, ale daję. Zaraz tu wyjdę. Muszę trzymać mocniej ster. Słyszycie, co się dzieje? Ale daje. Co mnie pociesza, to fakt taki, że dzisiaj jest piąteczek. Jutro sobota i wolne mamy. Nie rabotamy.
Po 400 metrach skręć w prawo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Ale rozbujało mi maszynę.
Skręć w prawo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
A jednak spanie mi nie pomogło takie dłuższe, bo ja tutaj się czuję bardziej zmęczony niż spałem. Jak już spałem 6 godzin, to wstawałem i tak nie byłem zmęczony jak teraz.
Skręć w lewo, L264.
Julisz, 6 km, dwie filiary. Gadające drzewo pomachało skrzydełkami i powiedziało do Adama tak. Żeby tobie się chciało, jak ci się nie chce. Łotej, że diable tasmański, jak mi się nie chce. Teraz mówię ja. <laughs> No, tak to wieje właśnie. Widzicie, jak tu drzewa skaczą? Podskakują i gadają. Pierwszy punkt rozładowany. Zacząłem źle, bo mam dwie filie i mam podzielone pół naczepy podwójnych palet tu, pojedynczych do tego miejsca, gdzie teraz jadę. I zacząłem nie od tej, co trzeba. Papiery dałem dobre. I tak wyciągnął ja jedną paletę. Wyciągnął ja drugą paletę. A przy trzeciej palecie zostałem oświecony, ale było gorzej, bo przy trzeciej wyjechał mi boks, który był na kółkach. Już było ciężko go tam później wpasować. Ale nie ma problemu. Gdzieś to ustawiłem i jakoś sobie poradziłem. Świadczy to o tym, że jestem wypoczęty. Ale piłek żeś tutaj nawkładał do tego bagażnika. I tak to właśnie wygląda. Ja nie wiem, czy ta pogoda jest taka przytłaczająca, czy po prostu tydzień daje się we znaki. Ja już tak <laughs> od poniedziałku, od samego poniedziałku mi się tydzień daje we znaki. Nie wiem, o co chodzi, powoli, bo Adam tobie zaszkodzi. 3,80. Ojejku. Muszę coś z tym zrobić. Przepraszam, że łapa mi się trze, ale naprawdę. Albo tak niskie ciśnienie jest, ale tu koledzy naparzali. A ja zamykam oczy. Nic nie było słychać, nic nie widziałem przez chwilę. <clears throat> O, znowu do mnie z konsulatu dzwonią.
Po 200 metrach skręć w lewo, L136, L253.
No, muszę odebrać. Halo? Halo? Co? Tak?
Skręć w lewo.
Powiem wam, że żadnej tutaj prędkości niesamowitej jakiejś nie rozwijam, bo sobie pyrkam 50 na godzinę. Tutaj się pod wiatr najpierw porałem, widzicie tam po lewej stronie drzewa, jak się gną. I tak tutaj wjechałem, to powiem wam, że normalnie mnie zaczęło spychać. Normalnie, nienormalnie wieje, tak mocno wieje. Oj, to jakieś to ciśnienie jest takie, o, czy to jest tutaj, gdzie tutaj nie lubię przyjeżdżać, czy to nie tu? Nie, tam, tu chyba jest normalnie.
Po 200 metrach miejsce docelowe jest po prawej stronie.
A gdzie ja mam tu? A tutaj. Tutaj. A tutaj nie, tutaj duża rampa, dużo miejsca. <clears throat> I tak wam powiem, że teraz takie jest, takie wszystko niebezpieczne. To dmucha, to chucha, to zawierucha.
Skręć w prawo, K6, następnie miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Ale Kaszka, ja już tutaj jestem, wiesz? Babo jedna ty. Ojejku. Tutaj muszę się tak dobrze naddać, bo czasami to jedno koło tutaj przechodzi ostatnie na styk, jak się nie wyciągnie zestawu.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie. Po 80 metrach wykonaj zwrot o 180 stopni.
Przepraszam, czy mogę cię wyłączyć na chwilę? Do widzenia. Kaśka zapadła w sen zimowy. Jeszcze tylko rozładować, wrócić drugą turę. Znowu z konsulatu dzwonią, przepraszam. No i powiedzieli, wizy ci nie damy, bo będziesz tam jeździł i gadał. No, synchronizuj się tu, bo... No właśnie, gwiazdeczko, tutaj nie denerwuj mnie. No i tak to wygląda. Moi mili, w tejże chwili sobie w dziuple cofniemy, rozładujemy, załadujemy i wracamy.
Ale skrzypi mioszka, jakby po torowisku szła. Jakbym jakimś ciuchcią tutaj zamiatał. <laughs> Trzeba nasmarować. Trzeba to zgłosić, zameldować. Nie będzie tu piszczenia. Adam pójdzie za piszczenie do więzienia. Dawaj, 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 bo nie ma czasu. Chłopie, ma spóźnienie. Oj. Co za Helmut tą rampę wybudował? Jakaś ona taka amerykańska. No to do dzieła! A kto zgadnie? Spóźnione żółte. Uciekaj tym rowerem, bo się nie zmieścimy w tej dziupli razem. A kto zgadnie, gdzie teraz jestem? Sam nie wiem. A tutaj co się przytrafiło? Że tak się oświeciło, pokazywać proszę tutaj. O, wydachowała osobóweczka. No to się narobiło zdeczka.